I ruszyły. Któż tam na starcie? Rawda Al-Khaledia od razu straciła i galopuje za stawką, tam się tasuje z przodu. Na prowadzeniu przez moment był Cejhun, też blisko jest Loret, ale obejmuje prowadzenie Schuller i on wyprowadza stawkę na przeciwległą prostą. Schuller, Cejhun na trzeciej pozycji, Loret na czwartym miejscu Oxygal, piąty jest Plan. Na szóste miejsce przesunęła się Rawda Al-Khaledia. Teraz mocno poprawiają Eastwood oraz Shami Al-Khaledia. Ale próbuje uciekać Schuller. Tuż za Schullerem Shami Al-Khaledia. Schuller, Shami Al-Khaledia. Przy wewnętrznej Eastwood od pola Cejhun. Kolejną parę tworzą Oxy, Gal oraz Plan. A później Rawda Al-Khaledia ze Stefanosem. Z przewagą teraz Schuller oraz Shami Al-Khaledia. I za moment wyjdą na prostą finiszową. Bardzo lekko galopuje Schuller i on wyprowadza stawkę. Schuller. Schuller od pola atakuje go Shami Al-Khaledia. Znakomicie po kanacie Rawda Al-Khaledia. Ależ tu zacięta walka Schuller i Sami Al-Khaledia. Sami Al-Khaledia wysuwa się na prowadzenie, a tam do walki włącza się jeszcze Oxygal. Przy wewnętrznej znakomicie poszedł Stefanos. I Oxygal, Oxygal i Stefanos, Stefanos i Oxygal. Te dwa konie w walce. Stefanos, Oxygal i w celowniku Stefanos, Oxygal.